Jak powiedział, tak zrobił. Cześć, witajcie, z tej strony n3jxiom i witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jak mi poszło FUT Champions? Powiedzmy, że mogło być naprawdę, naprawdę nieźle, ale internet skutecznie przekreślił moje wszystkie nadzieje na wyższą rangę niż Gold trzy. No moi drodzy, już byłem w kontakcie z konsultantami od mojego dostawcy internetu i tak dalej, ale no niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy nie miał problemu z internetem, albo co lepsze, jeżeli te problemy z netem zostały naprawione tak od ręki. No wszyscy dobrze wiemy, że to tak nie działa. Nie w przypadku problemów z internetem. I ja sam kompletnie nie wiem, kiedy akurat nadejdzie moment, w którym to mój internet postanowi odmówić posłuszeństwa i jego opóźnienie osiągnie tak surrealistyczny poziom, że ja dosłownie się teleportuję po boisku. Bo na przykład w piątek nie byłem w stanie kompletnie niczego zrobić i pierwsze cztery spotkania przegrałem i <laughs> miałem bilans zero do czterech. Było świetnie, naprawdę, kapitalna zabawa. W sobotę natomiast udało mi się kilka spotkań normalnie wygrać, normalnie rozegrać i byłem blisko Silvera jeden. Resztę spotkań zostawiłem sobie na niedzielę. Pomimo gigantycznych szans na Golda jeden albo chociażby na Elitę trzy, a chociaż nie oszukujmy się, ja nie jestem graczem na Elitę, wbicie Golda jeden to jest przeze mnie tak czy siak gigantyczny, gigantyczny sukces. Ja to uważam za sukces. No moi drodzy, niestety nie dało się do końca tego normalnie rozegrać. Po raz kolejny musiałem się posiłkować internetem z telefonu. No i modlę się, żeby ten serwisant z Netii przyszedł tutaj nieco szybciej niż wolniej. Myślę, że wystarczy powiedzieć, że wbijając Silvera jeden miałem do rozegrania jeszcze trzynaście spotkań. No ale... No, no nie szło, nie szło, po prostu moi drodzy, nie szło i nie, no nie mam, nie mam sensu się tutaj w jakikolwiek sposób tłumaczyć, no bo tego nie da się w żaden sposób wytłumaczyć. Kiedy zawodzi cię internet, no to nawet najlepszy na świecie gracz, grając z takim opóźnieniem, nie byłby w stanie nic zrobić. Próbowałem się też troszeczkę pobawić z ustawieniami kamery, ponieważ dostałem wskazówkę i w ogóle pisaliście mi to już od tak długiego czasu, żebym zmienił sobie kamerę na telewizyjną trzy i ustawił sobie tą wysokość na dwadzieścia. No spróbowałem, póki co nie byłem w stanie się do tego jakoś mocno przyzwyczaić, w sensie no trochę mi to zajęło, kompletnie jakoś się zmienił układ kamery. Miałem wrażenie, że zawodnicy są w pewnym momencie dużo, dużo wyżej, ta kamera jakoś bardziej jeździ po tym całym boisku. Było to dla mnie naprawdę, naprawdę dziwne doświadczenie, no i trochę mi czasu pewnie zajmie to, zanim się przyzwyczaję do nowego układu. Chciałbym jednak, żebyśmy zatrzymali się przy tej akcji. Mamy sto trzynastą minutę, mamy piłkę do Lozano. Irving Lozano wyprzedza wszystkich, bo jest świeżutki i teraz podaje do Mbappe, ale Mbappe tę piłkę mija, poda- piłka trafia pod nogi Figo, tego Prime, który jest wypożyczony, a Figo strzela poza obręb bramki i piłkę ręcznie dobija Neuer. To jest masakra. Ale żeby dopełnić tego pięknego obrazu tego spotkania, no to moi drodzy, musieliśmy jeszcze tutaj strzelić bramkę na cztery do trzech po też dosyć kuriozalnej sytuacji, ale ostatecznie to było moje zwycięstwo numer trzynaście. Sami popatrzcie na to, gdzie strzelał Figo. O chłop, ewidentnie ta piłka leciała poza obręb bramki, a Neuer przeciwnika ją ręcznie wbił. Skład przeciwnika na mecz o Golda trójkę był z jednej strony ciekawy, a z drugiej strony zadawałem sobie tutaj trochę pytań, jeżeli chodzi o wybory. Na przykład Pires na skrzydle.
No, on nie jest polecany. Jak trafiłem jego wersję Prime, owszem, to jest Pires, którego ja trafiłem w paczce, ale on absolutnie jest odradzany. Ale być może mieliśmy do czynienia z jakimś fanem Arsenalu albo po prostu gigantycznym fanem Piresa i chciał mieć tego konkretnego zawodnika w swoim składzie, a nie sugerować się i grać tylko Ben Yedderem, Mbappe i Neymarem. Mogłem spokojnie tutaj jeszcze powalczyć o Golda dwójkę, bo zostało mi cztery spotkania. Gdy wbiłem tego, te czternaście minut, no to miałem jeszcze cztery spotkania do rozegrania, więc czysto teoretycznie jak najbardziej szanse na Golda dwa były, ale moi drodzy, odpuściłem, bo to, to nie miało sensu. To było naprawdę, naprawdę męczenie się, żeby być w stanie rozegrać te spotkania normalnie. W pewnym momencie ustawiłem sobie João Cancelo na prawej obronie i tak jak ostatnio twierdziłem, że utwierdziłem się w tym, że Lala jest tym naszym podstawowym wyborem, no to powiem wam, że Cancelo daje dużo, dużo więcej jakości z przodu. Jednak te jego cztery gwiazdki sztuczek robią robotę. I nie chcę zabrzmieć jak idiota, chociaż pewnie brzmię. Ale teraz jestem jednak trochę bardziej przekonany do Cancelo. Ostatecznie to spotkanie zakończyło się, no oczywiście pozytywnym rezultatem. To było moje czternaste zwycięstwo, co za tym idzie. Mieliśmy oczywiście wbitego tego Golda trzy. No i tak jak mówię, mogłem grać dalej, ale stwierdziłem, że jednak nie, na Goldzie trzy zostanę, absolutnie podstawowa ranga. Trochę byłem na siebie zły, trochę byłem zły przede wszystkim na tą całą otoczkę tego wszystkiego, bo chciałem powalczyć tutaj o nieco wyższe cele
Niż wbicie tego golda.
Tego standardu.
Ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. W czwartek wleci za Golda trójeczkę Gomez i wszyscy zadowoleni wrócimy do domu. W szczególności ja. Najważniejsza informacja dzisiaj. Złoto trzy. I na tym zakończmy raport z FUT Champions. Chociaż może nie do końca kończmy, bo nie wiem o co chodzi, ale dostałem trzy godziny temu jakąś informację o naruszeniu regulaminu PlayStation za używanie jakichś wulgarnych treści. Ja nie wiem o co chodzi. Nie używałem żadnych wulgarnych treści i nie wyzywałem nikogo na P W. Wracając do składu, co mogę na jego temat wam powiedzieć? Ano mogę powiedzieć, że Lehmann jest naprawdę, naprawdę w porządku. No i mogę go polecić raczej z czystym sumieniem. Był naprawdę, naprawdę fajnym golkiperem, dawał sobie radę i w Division Rivals, i w FUT Champions, które rozgrywałem. No i mogę go z czystym sumieniem polecić. Co do Opary, Opara zakończył to FUT Champions tylko i wyłącznie z jedną bramką, ale tak jak wam mówiłem wcześniej, chłopiec z czołgiem, z movementem Ferrari, no i to jest po prostu głowa mała, jak oni latają. Najbardziej wydaje mi się, że zaczyna odstawać Mbappé i Bergwijn, co jest troszeczkę dla mnie zaskakujące, ale Bergwijn i Mbappé nagle jakby ich poziom gry kompletnie, kompletnie spadł. Może to kwestia tego, że poziom reszty składu jakoś podskoczył. Sam Maximum jest oczywiście standardowo, Maximum jest popierdzielony, chłopiec niesamowity i to jest klasyka gatunku, to wszyscy wiemy. Ale, ale w związku z pojawieniem się nowego sezonu i w ogóle takich kart do odblokowania jak Tony czy Thuram, myślę, że warto jest je zrobić chociażby w kontekście przepalenia potem w, w S B C. No to moi drodzy, pojawiła się oczywiście kolejna fala wymian ikon, czyli mamy oczywiście icon swapy dotyczące w rozgrywek online i tych dla jednego gracza. I teraz, moi drodzy, teraz, moi drodzy, jest dla mnie spory, spory dylemat. I tak jak wcześniej miałem dylemat pomiędzy Oparą a Ogbonną, tak teraz też potrzebuję waszego wsparcia, bo mam dwa pomysły na ten skład. Zacznijmy od tego pierwszego, zdecydowanie prostszego. W miejsce Hierro wlatuje Maldini i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te zmiany tutaj. Niby solidne wzmocnienie, a z drugiej strony, tak jak wam mówiłem ostatnio, coraz więcej głosów się pojawia, że Maldini jest raczej trochę klockowaty i paradoksalnie wcale nie jest takim kozackim obrońcą, jak wskazywałaby na to jego ocena ogólna czy cena. Ponoć najbardziej u niego zawodzi zwinność i równowaga, ale chciałbym, żebyście się wyrazili w komentarzach. Ale poczekajcie, jeszcze chwilkę poczekajcie, bo teraz czas na pomysł numer dwa. Pomysłem numer dwa jest oczywiście wzięcie Ricardo Kaki. Zapytacie się, gdzie ja go bym tutaj wcisnął. No moi drodzy, sprawa jest następująca. Ricardo Kaka wleciałby sobie do tego składu za Kyliana Mbappe. Mbappe by został sprzedany. Mbappe chodzi teraz około czterystu tysięcy monet, przynajmniej jeszcze tak chodzi, nie wiem czy nadal. Jak ja go kupowałem, to kosztował czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Zobaczmy, ile teraz kosztujesz, panie Mbappe. No tak jest, moi drodzy, on akurat trzyma tę cenę w miarę, jest około czterystu tysięcy monet, więc Mbappe by poszedł na sprzedaż, tak więc Mbappe może zostać sprzedany. Tutaj wlatuje sobie Ricardo Kaka i moi drodzy, zamiast tego Hierro wtedy mógłby tutaj się pojawić jakiś inny obrońca w budżecie około dziewięciuset tysięcy monet, bo tyle bym dostał za tego Mbappé, no i obecnie mam na swoim koncie około pół miliona monet, jeszcze wpadną jakieś nagrody i tak dalej, no to tutaj mogłaby się pojawić na przykład taka ikona jak Laurent Blanc. Oczywiście ten Blanc to tutaj tylko i wyłącznie przykład, ale myślę, że warto się nad tym zastanowić. Ewentualnie zamiast tego Blanc można by było kupić tego Sissoko urodzinowego, nad którym się zastanawiałem, a w ogóle można też poczekać na jakieś jeszcze ciekawsze totsy. W meczu oczywiście byłaby to formacja cztery dwa trzy jeden, Kante, Seedorf defensywni, no i Kaka jako typowy S P O, bo raczej chyba Kaka bardziej się nadaje na takiego typowego S P O, chociaż mógłby też grać zamiennie na tym L P O z Neymarem, bo Neymar się spisywał kapitalnie na tym S P O typowym, ale myślę, że na L P O też da sobie radę. I jako ten drugi P P O, no to będzie Bergwijn, a na szpicy oczywiście są Max Meun. W przypadku Maldiniego, no po prostu Maldini zastępuje Hierro i nic się więcej nie zmienia. Tak więc teraz zapraszam do sekcji komentarzy, w której użyjcie hashtagu Team Kaka albo Team Maldini. I chciałbym bardzo, ale to bardzo sprawdzić, kogo byście bardziej widzieli, jak uważacie, kto jest takim sensowniejszym wyborem. Całą tę zbędną pogadankę mamy już za sobą, to zerknijmy, czy mamy jakieś wyzwanie budowania składu. I chyba mamy, bo nawet je sobie oznaczyłem jako ulubione. Kolejne wyzwanie Team of the Season so far dla graczy. Tak jest, moi drodzy. No i też mamy Maldini, Kaka oznaczony, to jest, moi drodzy, nasze pytanie na dziś. Maldini czy Kaka? Maldini czy Kaka? Oczywiście do nich mi jeszcze trochę czasu dojdzie i zaraz się może okazać, że cały pomysł diametralnie się zmieni, jak nie wiem, trafię chociażby tego Gomeza, chociaż to się nie stanie, ale uznajmy, że trafiłem Gomeza, tego dziewięćdziesiąt trzy z player picków, No i tutaj już mamy problem. I odbieramy paczkę. Ona chyba nie jest jakaś najlepsza, najciekawsza, ale mamy kolejne wyzwanie Team of the Season So Far graczy, więc moi drodzy, róbmy te wyzwania. Ja pamiętam, że jak śledziłem te wyzwania, chociażby w przypadku eventu Urodzin Foot, to mnie to wynagrodziło ewidentnie kartą Saint-Maximin, więc moi drodzy, mała złota paczka piłkarzy, tak? Czy jakoś tak? Tam sześciu, pięciu rzadkich, co, co, coś, coś koło tego. W każdym razie, moi drodzy, w tej paczce, no niestety, nie mamy niczego. Szkoda. No i nawet nie ma żadnej karty, nie wiem, tam z Copa Liberta, o Jezu. To spróbujemy sobie zrobić gwiazdy jednego klubu. Troszeczkę musimy przemodelować nasz skład. Cholera, tyle mam tych kart, że nawet nie wiem, kim faktycznie tutaj zagrać, ale spróbujemy w ten sposób. Lozano i Belotti wskoczyli do wyjściowego składu i zobaczmy teraz, czy jeszcze... O, dobra, dobrze, dobrze, że teraz zobaczyłem. Przecież Lehmann nie jest... Nie jest ode mnie z klubu. Ja miałem tam Ter Stegena zawsze, ale Lloris niby może być, bo tam tak czy siak będzie na ośmiu punktach zgrania Opara. E, ha, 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 ha. No chyba Lloris, niech będzie. Zobaczmy, czy trafimy na rywala, który też będzie z nami walczył o karty Icon Swap. Dokładnie tak, moi drodzy. Mamy też rywala, który robi Icon Swapy. On robi z Ligi Angielskiej. No, mamy niewątpliwie skład lepszy, chociaż mamy trochę mniej zgrania, ale tam są poupychane różne karty, różni ciekawi zawodnicy. W ogóle Belottiego będę musiał przestawić na szpicę, a Saint-Maximin zagra na S P O. Oj, jak sami widzicie, moi drodzy, zmieniona kamera na tę telewizyjną trzy i dajcie znać, czy wam się to lepiej ogląda, czy wam jest lepiej, bo mi jest no trochę ciężej, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Lucas do Sona, ale pojawia się wtedy znikąd Opara na białym koniu i jeszcze mamy piłkę do Saint-Maximin. Okej, przeciwnik zrobił zmiany, wprowadził orzesz ty w mordę kopany Butragueño, e, Boatenga jakiegoś, Opara próbował oddać strzał. Strzał teraz! O, w ogóle bramkarz ma identyczny strój jak zawodnicy z pola. A, uuu. Świetnie, Bergwijn wypuszczony na skrzydle i teraz Bergwijn, zejdźmy sobie heel to heel. I Bergwijn na dalsze, o, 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 o. To jest gol paskudny. Ja od razu przeproszę przeciwnika, bo to jest paskudna bramka. Ale gol. Aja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 j, S J, o! Ale ta piłka przeleciała dziwnie. W sensie bardzo blisko środka był. Ja wiem, że strzały po krótkim i tak dalej, to się wszystko zgadza, ale mam wrażenie, że ta piłka leciała bardzo, bardzo blisko Lorisa. Aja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 j, Loris! Nie ma bramki, Jezu, co to było? Jakie ja dźwięki z siebie w ogóle wydaję. Oj, mamy jeszcze piłę. Co za hit? Ej, nie, to jest hit dekady. Jak z tego będzie jeszcze bramka. Lozano, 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 Lozano. Kuźwa, dlaczego do tyłu, a nie w środek? Dlaczego? Lozano i ma piłkę do Saint-Maximin podał. Saint-Maximin broni Hiton, pierdzielony Hiton broni. Rozpędza się Butragueño, ale goni go tutaj Opara i Opara nie odpuszcza i nie odpuścił. Piękny przechwyt, piękny przechwyt, opuść. Tak to się robi. Tak trzeba pokazywać wszystkim tym, którzy mówili, że Opara jest beznadziejny, że tak to się dokładnie robi. Dobra, Bergwijn. Zatrzymajmy piłkę. Podanie, tutaj jest Saint-Maximin, Saint-Maximin, Saint-Ma...
Jak tyś strzelił, chłopie? Gdzie? Dokąd? Po co? Na co? Dlaczego? Dlaczego w taki sposób? Dlaczego nie uderzyłeś jakoś tak mocniej? Dlaczego to nie wpadło do bramki teraz Belotti? Nie ma gola. Jeszcze Zambrotta. Cały czas mamy akcję. Zambrotta. Orzesz ty w mordę. Kopany stracił. Teraz James może być kontratak. To niedobrze. Cały czas lecimy longiem. Jest podanie do Butragueño i teraz Butragueño kontra Hierro, czy tam João Cancelo, ktokolwiek. Udało się, ale tylko połowicznie. Seedorf. Uff. O, fuck. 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 Ojej, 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 teraz poleciałem za bardzo na raz, za bardzo na raz, ale Opara znowu, on jest niesamowity, on jest wszędzie. A teraz jeszcze Belotti, zachowajmy tę piłkę i Belotti, zagraj dobrą piłę do Sumax, orzesz ty, w mordę kopany Sanchez. Tak mojego Maxmę traktować? Ależ się teraz tutaj ciasno zrobiło, jest Fabian Delph, ale już przejął to piłkę Seedorf i Seedorf, wybijamy, tak jest. Tutaj jest Steven Bergwijn i Steven Bergwijn, zagranie na górę, tutaj jest Saint-Maximin, Saint-Maximin do Belottiego, a Belotti, ale dlaczego tak późno, chłopie, tu już wszystko było spalone, tu już wszyscy byli spaleni. Hierro, mamy świetny przechwyt piłki, to jest dziewięćdziesiąta minuta i teraz Neymarito. I Neymarito zagrywa do Saint-Maximin, który został przesunięty na szpicę. I Saint-Maximin jest już w polu karnym. Saint-Maximin, mamy podanie. Dlaczego tam? Dlaczego nie do Neymara? Tam, gdzie celowałem z tym podaniem do jasnej cholery, tylko teraz w pole karne. Akurat teraz postanowiłeś podać w pole karne. Wcześniej nie podawałeś ani razu. I sędzia kończy w piździec z takimi podaniami, nie da się grać. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a także komentarz. Team Maldini czy Team Kaka. Na razie, papa, pa, cześć!